Dzień dobry wszystkim, z tej strony Lourdes, witam was bardzo serdecznie w naszym kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Psi Patrol. Rusza do akcji, przed nami misja Uratuj Króliki.
Aby rozpocząć, naciśnij Psi Patrol zbiórka w bazie.
Zaczynajmy!
Psi Patrolu, dostaliśmy wiadomość, że rodzinka królików zabłąkała się na wiadukt kolejowy. Rubble oczyści ścieżkę przy pomocy młota pneumatycznego, aby Chase mógł dotrzeć do tunelu. Chase może znaleźć drogę w tunelu przy pomocy superwęchu i dotrzeć do królików. Zuma może pomóc Rubble'owi przebyć rzekę na swoim poduszkowcu. Drabina Marshalla pozwoli Chase'owi wspiąć się do tunelu. Dobrze, Psi Patrolu, uratujmy te króliki! Rubble. Chase. Zuma. Marshall. Rubble. Psi Patrolu, musimy oczyścić ścieżkę i dotrzeć do królików na wiadukcie.
Oczywiście starajmy się zbierać wszystkie smaczki.
Niedaleko znajduje się złoty odcisk łapy.
Dokładnie, jest tutaj ukryty na górze.
Złoty odcisk łapy. Masz go! Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz. Spróbuj znaleźć wszystkie psie przekąski.
Cofnijmy się też oczywiście po wszystkie psie przekąski, które były schowane na dole.
Ten głaz nie zatrzyma Rubble'a. Rubble może użyć swojego młota pneumatycznego, by rozłupać głaz na mniejsze kawałki. Pomóż Rubble'owi rozłupać głaz przy pomocy młota, naciskając przycisk kwadrat.
Wspaniale oczyszczone przejście! Kontynuuj, żeby dotrzeć do króliczków.
Czy uda nam się tu wskoczyć? Dokładnie. Tutaj na dole mamy jeszcze jeden
Znajdź i zbierz wszystkie psie przekąski, jakie napotkasz.
psi przysmak schowany. Patrzcie, tutaj jest lina.
Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka.
Pociągnijmy ją i postarajmy się szybko przeskoczyć.
Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie.
Doskonale.
W pobliżu znajduje się złoty odcisk. Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu.
Zobaczcie, u góry jest ukryta odznaka.
Znaleziono złoty odcisk łapy. Sprawdźmy, czy uda ci się znaleźć wszystkie.
Na razie mamy dwie z pięciu, więc jeszcze musimy trochę tutaj poszukać.
Rubble może użyć swojego plecaka do zebrania tych kamieni i naprawy ścieżki. Aktywuj plecak Rubble'a, naciskając przycisk kółko. Dobra robota! Pomóż Rubble'owi przesunąć kamienie na właściwe miejsce. Użyj lewego drążka, aby przesunąć wybrany kamień. Naciśnij przycisk krzyżyka, by umieścić kamień w miejscu, w którym myślisz, że powinien się znaleźć.
No to ten kwadratowy ustawimy tutaj.
Perfekcyjnie!
Teraz mamy trójkątny, więc ustawmy go po środku.
Tak jest!
I ten taki zaokrąglony będzie trzeci.
Wszystkie kamienie zostały poprawnie umieszczone, co pomogło Rubble'owi naprawić ścieżkę. Teraz możemy dotrzeć do królików. Zebrano kolejne psie przekąski. Ta ścieżka prowadzi do wiaduktu. Rubble potrzebuje twojej pomocy, żeby usunąć z niej kamienie.
Zobaczmy, czy tutaj jeszcze są jakieś na dole. Dokładnie. Kolejna skała.
Której psiej umiejętności powinieneś użyć?
Oczywiście staramy się ją rozłożyć na mniejsze kawałki.
Tak jest! Zbieraj wszystkie psie przekąski, jakie uda ci się odnaleźć.
Wyczuwam gdzieś w pobliżu złoty odcisk łapy.
Patrzcie, dokładnie, jest tutaj na górze.
Złoty odcisk łapy został zebrany. Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz.
Będziemy się starać.
Rubble nie da rady tędy przepłynąć. Potrzebujemy pomocy Zumy. Wybierz odpowiednią psią umiejętność.
Oczywiście wzywamy pomoc.
Dobrze, teraz możemy kontynuować. Po powrocie do bazy można uczyć. Dzięki za pomoc w oczyszczeniu dojścia do królików. Teraz pora na Chase'a. Pomóż mu znaleźć króliki w tunelu przy pomocy jego super węchu. Chase. Jesteśmy na dobrej drodze.
Zobaczmy jeszcze tylko, czy tutaj z drugiej strony za żadne ukryte smaczki się nie kryły. Nie, wszystkie są tutaj z przodu, więc chodźmy po tych wagonikach na ratunek.
Zbierz wszystkie psie przekąski podczas misji ratunkowych, aby wybierz psią umiejętność, która pomoże ci iść dalej.
Tutaj musimy użyć siatki, żeby przeskoczyć trampolina.
Udało ci się! Tak jest!
I w górę. <laughs> Doskonale.
Niedaleko znajduje się złoty odcisk łapy.
Patrzcie, dokładnie jest tutaj u góry schowany.
Złoty odcisk łapy. Masz go!
To już cztery z pięciu.
Sprawdźmy, czy uda ci się znaleźć wszystkie. Znajdź i zbierz wszystkie psie przekąski, jakie napotkasz.
Chwytamy linę
Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka.
i szybko staramy się przebiec.
Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie.
Nie chciałabym, żeby nas zgniotło.
Ścieżka jest na do... Wybierz odpowiednią psią umiejętność.
Musimy wezwać pomoc.
Dobrze, teraz możemy kontynuować.
Wybierz psią umiejętność, która pomoże ci ruszyć dalej.
Labirynt. No to nasz super nosek.
Dobrze, zaczynamy! Pamiętaj, możesz nacisnąć przycisk krzyżyk, aby pomóc Chase'owi iść tropem prowadzącym do wyjścia z labiryntu.
Najpierw postaramy się zebrać wszystkie smaczki, jakie są tutaj w labiryncie poukrywane.
Pamiętaj, możesz nacisnąć przycisk krzyżyk, aby pomóc Chase'owi iść tropem prowadzącym do wyjścia z labiryntu.
Pamiętam.
Znaleziono złoty odcisk łapy. Pamiętaj, możesz nacisnąć przycisk krzyżyk, aby pomóc Chase'owi iść tropem prowadzącym do wyjścia z labiryntu.
Musimy też zaglądać w inne lokacje tutaj poukrywane, żeby znaleźć pochowane smaczki.
Pamiętaj, możesz nacisnąć przycisk krzyżyk. Wspaniale! Zbierz wszystkie psie przekąski podczas misji ratunkowych, aby otrzymać specjalne przekąski nagrody.
Zejdźmy tutaj na dół.
Wybierz psią umiejętność, którą chcesz użyć.
Wybieram trampolinę.
Dobra robota! Wspaniale!
Wskoczmy tu jeszcze na górę zobaczyć, czy coś się skrywa.
Króliki utknęły na wiadukcie kolejowym. Idź dalej tą drogą, żeby je odnaleźć. Spróbuj znaleźć wszystkie psie przekąski. Wybierz odpowiednią psią umiejętność.
Trampolina.
Perfekcyjnie!
No to hop.
Dobra robota!
Zebrano wszystkie psie przekąski z tej. Wybierz odpowiednią psią umiejętność. Wspaniale!
Udało się uratować króliczki.
Chase uratował króliki przy pomocy sieci. Są teraz bezpieczne i szczęśliwe. Nie ma problemu, którego nie rozwiążemy.
No dobrze, moi kochani, tym samym będzie również to koniec naszego dzisiejszego odcinka.
Za zebranie tylu przekąsek otrzymano platynową psią przekąskę.
Oczywiście jak najbardziej zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę oraz komentarza pod filmem.
Wszystkie złote odciski łapy zostały znalezione.
Nie zapomnijcie również o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami i tym samym do zobaczenia już niedługo. Cześć!